Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery Milion Simolonów Challenge. No i dzisiaj, jak pamiętacie, jesteśmy na tym festiwalu czegoś tam. Już nie pamiętam czego. A, <clears throat> już a, światła, no właśnie. I tam, że trzeba jakichś zmarłych żegnać i w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale spoko. Tutaj tylko można usiąść, dobra. Zobaczymy, co to jest. No to jest jakiś parasol, więc raczej nie ma z nim jakichś specjalnych interakcji. Szachy. Co to jest to? No może włącz. Wszystkie światła. I co? I nic. No to fajnie. Jak zrobię ustaw kolor. Wszystkie światła. I damy na przykład różowy. Aha, i rzeczywiście się robią. No dobra. Ale o co chodzi? Gdzie ja mam tych zmarłych żegnać i w ogóle coś robić tutaj? Ja nie wiem normalnie. Mm, nie, nie będziemy nic kupować. Ognisko jakieś. E, no nie wiem, może ze mną jest coś nie tak, ale mam wrażenie, że tu średnio coś jest. No dobra, okej, okej. Stroje i wypowiedz życzenie do drzewa. Czyli musimy szukać drzewa. To jest drzewo? Nie, to nie jest to drzewo. Aha, może to jest to drzewo. Jesteś drzewo? Nie jesteś drzewo, to nie. A, ty jesteś drzewo? Nie, ty? O, może to jest to. Takie, no właśnie. To jest jakiś Yamaha noga. Wypowiedz życzenie z Morgan. Nie wiem jakby, czy tu można zdobyć jakieś nagrody. Nigdy nie byłam na tym festiwalu. Musieli go jakoś niedawno dodać. <clears throat> Więc zobaczymy. Mm. Dobra, to możesz... Ej, mam wrażenie, że jakoś strasznie cicho są. No, trochę mi się ściszyło. Zawsze mam na czternaście. Dobra. A z kim masz odczucia znowu? A z nią? Cudownie. Już trzecie? A nie, piąte. Co? A nie, ona do, to jest, ona do ciebie, to jest ty do niej, dobra. Okej. Rozumiem. I niby co jeszcze można tu zrobić ciekawego? Możesz z tym drzewkiem coś zrobić, na przykład je ukraść czy coś? Hmm, chyba nie bardzo. I co tam jeszcze było? No chyba tyle z takich jakichś ciekawszych rzeczy. W sensie mam wrażenie, że ten festiwal trochę taki... Odwiedzaj groby.
No to pokaż, oj, pokaż mi te groby, gdzie one są niby. A, to jest drugie drzewko. Wcześniej nie zauważyłam. Ślepa jestem trochę. To jest grób? Nie, to jest puf. Eee, no nie wiem, ale ja tu nie widzę żadnych grobów, więc... A, to! Nie, to nie to. To jakieś lampiony są chyba. Yy... Gdzie my w ogóle jesteśmy? Stawiałabym na jakiś Windenburg chyba, ale ręki bym nie dała. Może tu coś jest? Jakiś las bambusowy? Co to jest? Ja tu nigdy nie byłam, w sensie serio. A, tu są groby. Nie? To nie są groby? Moim zdaniem są. Przynajmniej tak wyglądają. Weź tam oddaj cześć czy coś. Nie, nie możesz? No to w ogóle nie rozumiem, o co chodzi. A, dobra, dziwny ten festiwal. Nie podoba mi się, to spadamy do domu, wiesz. Jednak. Nie, no serio, myślałam, że można będzie tu zrobić coś ciekawego. Naprawdę złożyć. A! Dobra. Nie wiem, czemu to nie było, bo to jest z tego. Mm, jak się nazywa to miasto? Kurde. E, właśnie, Góra Komorebi. Bo jeszcze w ogóle nie korzystam z tego dodatku, póki co na razie go mam, ale jakoś żadnym simem e, tam nie zabierałam go. I więc jeszcze nie testowałam, no ale patrzyłam u innych mniej więcej. No. No bo tam, wiecie, oglądam jakiś first look i takie różne rzeczy i wiedziałam, o co chodzi, nie? Ale raczej e, sama nie grałam. Dobra. A, i teraz tak, co ty chcesz? Chcesz jeść? A, a może jednak nie. Wiesz co, namaluję obraz i chyba pójdziesz spać, tak żeby wstać o normalnej porze, nie? Dawaj. Masz coś w ekwipunku? Mm, żabki można rozmnożyć? Dobra. Proszę bardzo.
Sprzedaj. Co to jest? Szczególne życzenie. No dobra, ale ten, ten festiwal to była taka trochę ciapa bardziej. A, dobra. No właśnie rysuję jeszcze jeden obraz i z tego, co zauważyłam, właśnie brakuje ci już tylko trochę do takiego dru- drugogwiazdkowej celebrytki czy coś tam. Dobra. Mm. Co tu masz? Obraz wzbudzający pewność siebie. No jak zdążysz, zanim ci się skończy pewność siebie, to jak najbardziej będziesz mogła. Mi to nie przeszkadza. Mm. Co tu w ogóle masz? A, skończyło ci się. Jak zwykle przez tą głupią emocję. Sprzedaj trzy obrazy i zdobyć następny poziom. Okej. Jak dla mnie nie ma problemu. Dobra, i weź ten i teraz chyba już pójdź spać, wiesz? Zobaczymy, o której wstaniesz. A, dobra, zaliczyło się. Mm. Aha, świetnie, lodówka i ten nam się zepsuł. Chociaż w sumie to nie tak źle, bo o ile cię nie porazi prąd, to masz szansę zdobyć jakieś tam części, które kiedyś może użyjemy albo sprzedamy, więc zawsze to jakiś plus, nie? Aczkolwiek ja bym spojrzała, jakie pogody mają być. Tylko deszcze, bo jak zaczną się burze, to um, pewnie albo zrobimy sobie dom, taki klocek mały, albo e, będzie trzeba, mm, jak się mówi, kupi, e, właśnie kupić ten taki, e, nie wiem jak on się nazywa, ale z czterech pór roku do zmieniania pogody, dlatego że e, po prostu mm, no, jakby to powiedzieć, e, jak będzie ten burza, to ona często wali piorunami właśnie e, w jakieś moje rzeczy i je spala i wtedy więcej się traci niż żeby kupić nawet tamten. No dobrze, potem możesz zrobić pompki, jeśli chcesz. O, drzewo już nam urosło, to był bananowiec, tak, tak mi się właśnie wydawało. Dobra. Hmm. Zobaczymy, czy starczy. Trzy godziny. Chyba ci powinno starczyć w miarę.
No dobra, ale ja się nie staram, żeby <laughs> limit tego, ale ty lubisz przebywać na, jakby na łonie przyrody czy coś tam, bo nie wiem, czy zauważyłeś, ale nie masz domu, więc nigdzie indziej nie masz gdzie przebywać. Ale no jak chcesz. Dobra, proponuję ci to naprawić. Przynajmniej lodówkę. To nie możesz wytrzeć, nie? Bo to coś tam mówi. A, w ogóle nie możesz. Okej. Bo ja wiem, że no, no wycieranie kałuży na dworze to głupota, ale mnie zazwyczaj po prostu wkurza to. No właśnie, że coś tam. Odzyskaj części, a potem możesz coś zjeść. E, trochę zacina, nie wiem czemu. E, dobra, stop, za bardzo. Teraz to już nie jest trochę. Stop. Mm, nie wiem czemu, serio, w sensie nie powinno. Ale najwyraźniej jednak może. Mm. Już wcale, znaczy no już mamy takie dość dobre mm, fundusze, no bo mamy aż te osiemnaście tysięcy, prawie dziewiętnaście, no osiemnaście i pół bardziej, nie? I to jest nawet nieźle, zwłaszcza, że startowaliśmy z zera i kupowaliśmy te dość dobre rzeczy takie, nie? Nie to takie na maksa słabe, tylko to takie dość dobre, więc odzyskaj. Matko. Dobra. Dobra, i teraz będziemy zbierać te wszystkie skałki i tak dalej. Chodź. E, zbierz plon. Zbierz plon. Zbierz plon. I kop. Tutaj. Oj, nie to, tylko zbierz plon. Zbierz plon. Zaraz ci się skończy kolejka, więc cię trochę przyspieszę. Kop. Potem możesz to otworzyć. Zbierz plon.
Mhm. E, tak, w zasadzie możesz przyjść. Co prawda nasze towarzystwo nie jest takie tragiczne, ale zawsze tam trochę można podciągnąć, nie? E, dobra. Dawaj. Zbierz plon. E, zbierz plon. Zbierz plon i tu będzie kop. Aha. I teraz kop. Szukaj żab. Tutaj. Zbierz plon grzyby. Zbierz plon dwie paszcze. Zbierz cały plon. Sobie tam wszystko zbieraj. Oj. A, i dzwonki. Dzwonki. Dobra. A, to nam sobie weszło nawet bez żadnego zaproszenia. No to spoko. Miło wiedzieć, że czuję się jak u siebie. Proponuję ją tam no, przytulić na powitanie. O, trochę wkurzona <laughs> chyba jest. No trudno. Sama chciała przyjść. Dawaj, dawaj. Festiwal miłości? No nie wiem. Kim ty jesteś? Dlaczego mam z tobą gadać stop? A, nie, no, na festiwal miłości chyba nie będziemy iść. Tak, jest rozgniewana.
Boy.
Mam nadzieję, że będzie dla nas miłe.
Gibig Nardu. Wissib. Jessene Flonkit.
O, jest młoda dorosła. Wczoraj była chyba jeszcze nastolatka, w sensie
Nardu.
wczoraj w piątek.
Uh-huh. Skiba Vimpa.
Miała urodziny i nas nie zaprosiła. No to jest już niemiłe.
Larkin Moosh. Dravoice Nursey.
Mm.
Warb. Wissib Bor.
A, masz wyślij radosnego es em es.
Ibu. Honka. Hazi.
Proszę bardzo. Możesz to tam Luny czy coś.
Eva Zarb. Ah.
A, ona sobie idzie. No to fajnie, że my sobie gadamy, ona w połowie rozmowy wychodzi. Dzięki.
Nie, dzięki. <laughs> No wysłałam ci radosnego S M S, ale to było tylko w ramach kaprysu. No. A, więc tak. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. A, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę e, i możecie też zasubskrybować kanał. No i pamiętajcie, że e, w opisie jest link do kanału Kacpra i Michała, e, którego też możecie zasubskrybować. No, więc trzymajcie się, no i cześć!